Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy. Dziś, 11 czerwca, zapraszam, wysłuchajcie kolejnego fragmentu listu napisanego przez świętego Ojca Pio w czerwcu 1918 roku. Oświadczam, że wyrzekam się we wszystkim własnej woli i wiedzy, upodobań i poznania. W tej ciężkiej próbie zesłanej przez Najwyższego uznaję się za najposłuszniejszego syna mojego przewodnika. Cóż jeszcze, mój Boże, wiele jeszcze, dodaj mi sił do znoszenia cierpień przy zupełnym braku Twych pociech. Spraw, by stałe, mocne i pożyteczne, wystarczające przynajmniej dla uśmierzenia Twego gniewu, okazały się te oto moje postanowienia. Pragnę je ofiarować Tobie samemu, mojemu najwyższemu dobru, Twojemu znieważonemu majestatowi. Najpierw jednak umocnij je swą boską mocą. Ja tymczasem będę próbował znaleźć chwilę wytchnienia w moim nieznośnym cierpieniu na tym łożu, pełnym dotkliwych, okrutnych cierni, i będę przyjmował z Twych rąk jako pokarm Twoje odrzucenie i opuszczenie. Ojcze mój, wierz mi, że nie szczędziłem wysiłków, żeby się wydostać z tego ciężkiego więzienia. Na próżno jednak, to była moja porażka. Musiałem się poddać, wiedząc, jak ciemności ogarniały moją duszę, jak coraz bardziej plątałem się w wirze walki i na próżno wołałem. Moi drodzy, dziś, 11 czerwca, przypada święto świętego Barnaby, który urodził się na Cyprze w żydowskiej rodzinie z pokolenia Lewiego. Jego imię oznacza Syn Pocieszenia. Miał należeć do grona 72 uczniów Pana Jezusa. Był krewnym świętego Marka Ewangelisty.
Po nawróceniu Szawła Barnaba przygarnął go i przyprowadził do apostołów w Jerozolimie. Również znany był z tego, że wprowadził Pawła do wspólnoty chrześcijańskiej, kiedy inni apostołowie obawiali się go ze względu na jego wcześniejsze prześladowania chrześcijan. Barnaba i Paweł odbyli kilka podróży misyjnych, podczas których głosili Ewangelię poganom. Ich pierwsza misja zaprowadziła ich do Cypru oraz Azji Mniejszej, gdzie pozyskali dla Chrystusa wielką liczbę wiernych. Na początku drugiej podróży apostolskiej Paweł i Barnaba toczyli spór, gdyż święty Barnaba zamierzał zabrać w charakterze towarzysza Marka, a Paweł nie chciał, ponieważ młodzieniec odłączył się od nich podczas poprzedniej podróży. Właśnie dlatego Barnaba powrócił z Janem i Markiem na Cypr, gdzie miał zostać pierwszym biskupem, a Paweł z Sylasem do Syrii i Sycylii. Tertulian przypisuje świętemu Barnabie autorstwo listu do Hebrajczyków, ponieważ mógł być on zainteresowany tematem kapłaństwa, a list do Hebrajczyków wyjaśnia nam w sposób niezwykły kapłaństwo Jezusa. Istnieje również apokryficzna Ewangelia świętego Barnaby, która nie jest uznawana za kanoniczną przez większość chrześcijańskich tradycji. Około 60 roku na Cyprze Barnaba poniósł śmierć męczeńską przez ukamienowanie. Papież emeryt podkreśla, że święty Barnaba wraz z innymi współpracownikami świętego Pawła w misji ewangelizacyjnej odnaleźli sens swego życia i jako tacy stają przed nim jako świetlany wzór bezinteresowności i wielkoduszności. Święty Barnaba był ważną postacią we wczesnym chrześcijaństwie.
Moi mili, życzę miłego dnia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zostańcie z Bogiem. Pa!